Wyrok TSUE w sprawie mechanizmu warunkowości. Podano datę TSUE. Wyrok w sprawie mechanizmu warunkowości zostanie ogłoszony 16 lutego. Wyrok TSUE w sprawie mechanizmu warunkowości zostanie ogłoszony już 16 lutego, poinformowano na Twitterze Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W ubiegłym roku mechanizm został zaskarżony do Trybunału przez Polskę i Węgry. Złożone przez rządy Polski i Węgier skargi do TSUE dotyczą decyzji z grudnia 2020 roku. Liderzy państw Unia Europejska porozumieli się wtedy w sprawie wieloletniego budżetu, Funduszu Odbudowy oraz mechanizmu warunkowości. Decyzje w sprawie mechanizmu warunkowości i rozporządzenie w sprawie uwarunkowań dotyczących praworządności, mające na celu ochronę funduszy Unia Europejska przed ich ewentualnym niewłaściwym wykorzystaniem, weszło w życie 1 stycznia 2021 roku. W ramach nowych przepisów nie zaproponowano jednak żadnych instrumentów. Rada Europejska zwróciła się do Komisji o opracowanie wytycznych dotyczących stosowania mechanizmu i zastrzegła, że będzie on mógł zostać uruchomiony dopiero po przyjęciu tych wytycznych. Jednocześnie dwa państwa członkowskie, Polska i Węgry minus 11 marca 2021 roku zaskarżyły do TSUE ten mechanizm. Według Polski rozporządzenie dotyczące mechanizmu warunkowości wprowadza polityczną ocenę państw członkowskich na podstawie nieskonkretyzowanych zasad i nie określa żadnych mierzalnych kryteriów spełnienia warunków państwa prawnego. Polskie wątpliwości w sprawie mechanizmu warunkowości. Dodatkowo Polska wychodzi z założenia, że Unia Europejska nie powierzono żadnych kompetencji kontrolnych w procesie stanowienia prawa krajowego i wykonania trójpodziału władzy ani w dziedzinie organizacji wymiaru sprawiedliwości. W związku z tym uzależnienie finansowania państw członkowskich od spełniania zasad, których nie ma w traktatach, byłoby naruszeniem norm prawnych Unii. W opinii wydanej 2 grudnia 2021 rok Rzecznik Generalny TSUE ocenił, że skargi Polski i Węgier należy oddalić.